W dzisiejszym dniu w kilkunastu miastach w Polsce członkowie i działacze Kongresu Nowej Prawicy domagają się likwidacji Straży Miejskiej, organu według nas niepotrzebnie generującemu koszty i zupełnie niepotrzebnego. Bardziej potrzebne na pewno jest zwiększenie budżetu na policję.
Szanowni Państwo, ostatnie wydarzenia, tak głośne, odbijające się echem w ogólnopolskich mediach, kolejny raz potwierdzają, że Straż Miejska jest jednym z najmniej efektywnych i sprawnych organów do pilnowania porządku i zapewnienia bezpieczeństwa mieszkańcom nie tylko Wrocławia. W samym naszym mieście Straż Miejska wystawia rocznie kilkanaście tysięcy mandatów, odholowuje samochody. Jest jednym z najbardziej widocznych znaków opresyjności i represyjności. Uważamy, że należy te środki, które w budżecie Wrocławia są przeznaczane na Straż Miejską, przekazać policji, przekazać na patrole piesze, na efektywne, sprawne zwiększanie bezpieczeństwa mieszkańców naszego miasta. Ta akcja ma wymiar ogólnopolski, nie przeprowadzamy jej tylko we Wrocławiu, ale w kilkunastu miastach. Według nas, ale nie tylko według nas, bo słynny bohater Big Brothera Janusz Dzięcioł też uważa, też jako strażnik miejski uważa, że czas Straży Miejskiej po prostu minął. Miała zajmować się zapewnieniem bezpieczeństwa, walką z drobnymi przestępstwami. Niestety, dzisiaj jest ramieniem walki przede wszystkim z kierowcami, walką o jak największe wpływy budżetowe do kas miast i gmin. Tam, gdzie Straż Miejska została zlikwidowana, w Stalowej Woli, w Chrzanowie, w Zakroczynie, nie zaobserwowano zwiększenia przestępstw, wręcz przeciwnie. Zwiększyło się bezpieczeństwo, a dodatkowe etaty, które zostały stworzone w policji i część etatów przeniesiona ze Straży Miejskiej do urzędów miast, gdzie pracujący wcześniej tam strażnicy miejscy zajęli się po prostu konkretnymi sprawami i konkretnym rozwiązaniem konkretnych problemów, które zwiększają bezpieczeństwo i poprawę funkcjonowania organów bezpieczeństwa w danym mieście.
Tak, witam Państwa serdecznie, nazywam się Piotr Dołęga, reprezentuję Nową Prawicę na północy Wrocławia, startuję z okręgu numer 7 do Rady Miejskiej. Jak mawiał Stefan Kisielewski, socjalizm, państwo socjalistyczne bohatersko pokonuje problemy nieznane w żadnym innym ustroju. Gdyby nie totalitarne zapędy naszego państwa, nie istniałby problem Straży Miejskiej, ponieważ nie byłoby tej straży.
Jeżeli Nowa Prawica od początku swojego istnienia postuluje likwidację Straży Miejskiej w celu oszczędności budżetowych, to wydaje mi się, że jest to dobry pomysł. Straż Miejska na chwilę obecną pełni funkcję gwardii przybocznej pana Dudkiewicza, a w tym roku kolejne 45 osób zostało zatrudnionych tylko w celu kontroli naszych śmietników w związku z ustawą śmieciową. No i wydaje mi się, że Straż Miejska powinna być już dawno zlikwidowana i nie powinna mieć miejsca. Dziękuję.